Cześć, witam Cię serdecznie. Tu Justyna Sodel, certyfikowana terapeutka oraz trenerka metody EFT Tapping. Dzisiaj chciałabym Ci opowiedzieć o układzie nerwowym i jak metoda EFT Tapping, czyli Emotional Freedom Technique, ostukiwanie meridianów, może Ci pomóc się uspokoić i wyregulować dosłownie w kilka minut. Bardzo często jako terapeutka holistyczna spotykam klientów, klientki, które mówią: próbowałam, próbowałam już wszystkiego i nic mi nie pomaga. Robiłem kursy i nadal stoję w miejscu, nadal czuję lęk i tak dalej. I wtedy zadaję pytanie, czy pracujesz z ciałem i czy regulujesz swój układ nerwowy? Bo prawda jest taka, że nie możemy zmienić się na stałe, jeżeli to nie jest bezpieczne, bo nasz organizm zawsze będzie dążył do homeostazy, czyli do utrzymania równowagi. I wszelkie gwałtowne, nagłe zmiany, jeżeli nasz układ nerwowy nie czuje się z tym bezpiecznie, to będzie sabotażował. Jeżeli nasz układ nerwowy jest ciągle w stanie zagrożenia, to nie możemy się do końca zrelaksować i żadna zmiana nie będzie trwała. Tak więc co to jest w ogóle układ nerwowy i dlaczego on decyduje o Twoim zdrowiu, o Twoim dobrym samopoczuciu? Więc Twój układ nerwowy jest jakby takim wewnętrznym systemem dowodzenia. Jest to taki przewodnik, który odpowiada za Twoją reakcję, jak reagujesz na świat. I to on decyduje, czy jesteś zrelaksowana, czy jesteś w tak zwanym fight, flight, freeze, czyli w stanie gotowości do walki, ucieczki lub zamarznięcia. Zamarznięcia, zaraz Wam więcej o tym opowiem. Bo kiedy doświadczasz stresu, niekomfortowych emocji i nieważne, czy to jest w tym momencie jakiś, nie wiem, kłótnia, nie wiem, <laughs> dziecko, które ci nie śpi i denerwuje cię, nie wiem, kolejna noc nieprzespana, czy na przykład jakieś wspomnienie z dzieciństwa, to Twoje ciało nie odróżnia tego, czy jest to tylko myśl, czy to jest realne zagrożenie. I wtedy uruchamiane jest ciało migdałowate w mózgu, amygdala, które jest właśnie takim strażnikiem i odpowiada za Twoją reakcję na stres. Jeżeli ten układ nerwowy jest i ta amygdala, ten alarm jest ciągle aktywowany, żyjemy w wiecznym stresie, to nie możemy się uzdrawiać, tak? Jeżeli cały czas jesteśmy w reakcji walcz, uciekaj, zastygnij, to ciało migdałowate, amygdala, która właśnie odpowiada za ten alarm, sprawia, że hormony stresu zalewają twoje ciało. Czujesz to na poziomie somatycznym, tak? Fizjologicznym. Czujesz, nie wiem, szybsze bicie serca, przyspieszone bicie serca, nie wiem, trzęsące się ręce i tak dalej.
A co to jest fight, flight, freeze? To jest jakby nasza reakcja na stres, czyli i mamy różne stany, tak? I czasem między tymi stanami też oscylujemy. Czasem jesteśmy w stanie walki, czasem jesteśmy w stanie ucieczki. Więc wyobraźmy sobie taką na przykład antylopę, która sobie skubie trawkę i wtedy przychodzi tygrys albo lew, lew bardziej, i tak, próbuje ją zaatakować. Więc ona ma trzy możliwości. Może uciekać, może walczyć lub może w ostateczności zastygnąć i udawać martwą. I my bardzo często w życiu dokładnie tak się zachowujemy. Jeżeli już nic nie pomaga, jeżeli nie widzimy już wyjścia z sytuacji, po prostu zamarzamy, tak? Nie jesteśmy w stanie zrobić żadnego kolejnego kroku, tak? To depresja, zniechęcenie i tak dalej. Ale EFT tapping jest taką fajną, prostą i szybką metodą, którą ja polecam, którą ja stosuję i uczę od lat. I to działa właśnie bezpośrednio na ciało migdałowate, na amygdalę i na nasz układ nerwowy. Więc tapping, czyli EFT, to ostukiwanie meridianów i punktów akupunkturowych. I to działa właśnie uspokajająco na nasz układ nerwowy. Oczywiście tapping jest jednym ze sposobów regulacji układu nerwowego, ale dla mnie jest to wspaniała metoda, bo działa na tylu poziomach. Działa na pracę z ciałem, na emocje, na układ nerwowy. Jest to również praca z podświadomością. Ja jestem też hipnoterapeutką, ale EFT jest po prostu wspaniałą metodą, bo działa na tylu płaszczyznach, na płaszczyźnie też energii. Więc to nie jest takie zagadywanie rozmowy czy wywlekanie wszystkiego, jak czasami podczas niektórych standardowych takich terapii mówionych, ale tu jest bardziej czucie, czucie w ciele, tak? I to jest praca z ciałem. Bo ciało często reaguje, zanim my tak naprawdę zdążymy logicznie pomyśleć. Tak? Więc nasze ciało migdałowate, nasz układ nerwowy zawsze działa chce działać na Twoją korzyść, chce Cię chronić. I dlatego może Cię stopować przed osiągnięciem zmiany stylu życia, przed pójściem do przodu. Bo jeżeli ciało migdałowate, Twój układ nerwowy będzie się czuł bezpieczny, to będzie pozwalał Ci dokonać tych pozytywnych zmian, których pragniesz. Więc kiedy robimy tapping, my ostukujemy określone miejsca na twarzy, na ciele i wysyłamy taki sygnał do ciała migdałowatego w mózgu, do dwóch właściwie, bo są dwie półkule, sygnał jestem bezpieczna, to jest bezpieczne. Więc dlaczego właśnie my w EFT Tapping ostukujemy te negatywy? Bo my właśnie przywołujemy to, co może nas triggerować, ostukujemy to, czyli neutralizujemy i wtedy nasze ciało migdałowate w mózgu dostaje ten sygnał, jest bezpiecznie. I najwspanialsze jest to, że możesz to zacząć robić sam, sama. Wystarczy nawet naprawdę zacząć od kilku minut dziennie, żeby zobaczyć różnicę i zacząć się tak naprawdę wyciszać.
Co jeszcze? Co jeszcze obserwuję u moich klientów? U moich klientek widzę naprawdę zmiany w ciągu czasem naprawdę kilku minut, jak ciało zaczyna odpuszczać, jak zmienia się ich postawa, ich ton głosu, ich wyraz twarzy. Dostaję wspaniałe opinie, bo właśnie kiedy my współpracujemy z układem nerwowym, dajemy mu sygnał, żeby się rozluźniło na głębokim poziomie nasze ciało, nie tylko rozmawiając o problemie, ale też właśnie pracując z naszym ciałem, to wtedy następuje głęboki relaks tego układu nerwowego i wtedy dopiero, kiedy my jesteśmy zrelaksowani, możemy znaleźć sami, bo wszystkie rozwiązania są w nas, sami rozwiązania do naszych problemów. Bo prawda jest taka, że nasze ciało nie potrzebuje analizy, nie potrzebuje krytyki, potrzebuje więcej czułości, zaopiekowania się i uspokojenia. I dlatego ja tak kocham EFT Tapping, Emotional Freedom Techniques, bo EFT działa właśnie tak głęboko. Łączy dotyk, uzdrawiający dotyk, tak? My same się ostukujemy, łączy słowa, bo używamy odpowiednich słów, głównie akceptujących nasz problem, nasze emocje, więc jest tu dotyk, są tu słowa i emocje. Jest to tak jakby reset dla naszego układu nerwowego. I dajemy wtedy znać, że to jest bezpieczne. Więc zanim wejdziesz w terapię, zanim zrobisz kolejny kurs, to zastanów się, jak możesz pracować nad swoim układem nerwowym, żeby on się uspokoił. Jak możesz sama siebie ukoić, ukochać, przytulić i sprawić, że czujesz się bezpiecznie. Jak możesz pracować z ciałem, z umysłem, z emocjami i z układem nerwowym. Dla mnie EFT jest właśnie idealną metodą do tego. I na szczęście coraz więcej psychologów, terapeutów się przekonuje do tej alternatywnej metody, bo jest to połączenie chińskiej medycyny i nowoczesnej psychologii energetycznej. Jeżeli masz jakieś pytania odnośnie EFT Tapping, to pisz w komentarzu, bardzo będę się cieszyć, jeżeli będę mogła Ci pomóc, odpowiedzieć na pytania. Jeżeli masz więcej pytań odnośnie EFT Tapping, to zapraszam Cię do mojej książki Mentalna Akupunktura. Dostępna jest na mojej stronie justynasodel.com lub na Amazonie. Zapraszam Cię też na szkolenia techniki EFT Tapping. Jestem certyfikowaną terapeutką i instruktorką tej metody. Oraz na warsztaty w grupie EFT Queens, na szkolenia metody i na sesje również indywidualne. Bo pamiętaj, że możesz wziąć życie w swoje ręce, delikatnie opukując punkty akupunkturowe podczas przywoływania problemu regulujesz swój układ nerwowy i to sprawia, że bierzesz życie w swoje ręce, zaczynają się pozytywne zmiany w Twoim życiu, zaczynasz brać życie w swoje ręce, i uspokajać się, samoregulować w bardzo naprawdę szybki, skuteczny sposób dzięki EFT Tapping. Dziękuję bardzo za to wideo. Jeżeli masz jakieś pytania, służę pomocą i do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam Cię.